Ostatni rządzący namiestnik Gondoru i późniejszy książę Ithilien. Jednak przez większość kojarzony jako drugi, ten mniej kochany syn Denethora. Mimo życia w cieniu chwały swego brata, Faramir wyrósł na szlachetnego człowieka z zamiłowaniem do starych powieści i muzyki. Dziś zagłębimy się nie tylko w jego książkową historię, lecz także poruszymy temat Faramira w adaptacjach Jacksona. Urodzony w 2983 roku trzeciej ery, Faramir był 5 lat młodszy od Boromira. Po 5 latach życia zmarła ich matka Finduilas. Śmierć tak ważnej osoby w ich życiu bardzo zbliżyła do siebie braci. Nawiązała się między nimi bardzo silna relacja. Faramir wyrósł na wysokiego i odważnego wojownika o ciemnych włosach i szarych oczach. Był podziwiany przez wszystkich wojowników walczących u jego boku. Skutecznie łamał stereotyp bycia słabszym od swojego brata. Trzeba jednak przyznać, iż w przeciwieństwie do Boromira nie spieszyło mu się do zuchwałej bitki. Problemy wolał rozwiązywać w bardziej przemyślany sposób. Zaszczepił to w nim Gandalf, który odwiedzając Minas Tirith uczył młodego Faramira przeróżnych mądrości i tajemnic muzyki. Łagodna natura i przyjaźń z szarym pielgrzymem nie podobała się Denethorowi, który widział swego syna bardziej w roli niezłomnego dowódcy, aniżeli uczonego. Od tego momentu namiestnik Gondoru faworyzował we wszystkim Boromira. Nie zaburzyło to jednak braterskiej miłości. Boromir zawsze opiekował się Faramirem i służył mu pomocą. Faramir dwukrotnie doznał profetycznych wizji na temat złamanego miecza, Imladris i zguby Isildura. Nie dzielił się tymi informacjami z nikim. Dopiero gdy jego brat doznał podobnych widzeń we śnie, Faramir podzielił się swymi przeżyciami. Powołując się na słowa Boromira, wizja przedstawiała się mniej więcej tak. Znajdź miecz, co był złamany. Imladris kryją go jary. Tam lepsza znajdzie się rada, niźli Morgulu czary. Tam też się znak ukaże, że bliska już jest godzina. Lśni zguba Isildura, niziołek się nie ugina. Bracia nie rozumieli wiele z tych słów. Postanowili więc zwrócić się po radę do swego ojca. Nim to jednak nastało, 20 czerwca, dzień po wspólnej wizji, Sauron niespodziewanie zaatakował Osgiliath i zmiótł stacjonujące na wschodnim brzegu oddziały. Zdecydowała o tym nie tylko przewaga liczebna, ale też postać na czarnym koniu, która wzbudziła strach nawet w najmężniejszych wojownikach. Faramir pomagał wówczas bratu dowodzić wojskami i ostatecznie obronili ostatni most łączący miasto.
Po przejściu niedobitków most został zniszczony, a Boromir, Faramir i dwóch innych wojowników rzucili się do rzeki, co pozwoliło im ujść z życiem. Po dotarciu do Minas Tirith, Denethor opowiedział im o Imladris, ojczyźnie półelfa Elronda. Sugerował, że prawdopodobnie tam znajdą odpowiedzi na senną zagadkę. Faramir chciał już wyruszyć na wyprawę, gdy to brzemię przejął na siebie Boromir. Starszy brat nie zamierzał narażać młodszego na wyprawę pełną niebezpieczeństw w nieznane. Faramir nie widział więcej swego brata żywego. 26 lutego głos rogu Boromira rozdarł powietrze i słyszalny był aż w Minas Tirith. Kilka dni później informacja o prawdopodobnej śmierci ukochanego brata i syna dotarła do Białego Miasta wraz z przepołowionym rogiem wyrzuconym przez rzekę na brzeg. Mniej więcej w tym samym czasie Faramir ujrzał ciało swego brata w łodzi płynącej Anduiną do morza. 1 marca z polecenia swego ojca Faramir wyruszył do Ithilien, gdzie miał zarządzać grupą strażników. Jego akcje ograniczały się głównie do nękania zastępów Haradrimów i zabezpieczania Ithilien przed wszelkim złem z Minas Morgul. Podczas jednego z wypadów, dokładniej 7 marca, natknął się na Froda, Sama i Golluma, którzy obserwowali atak na kolumnę Haradrimów. Hobbici zostali pojmani i uznani za szpiegów. Smigol natomiast wymknął się strażnikom. Faramir przesłuchiwał następnie Froda w celu ustalenia ich tożsamości i powodów, dla których znajdują się w Ithilien. Hobbit opowiedział mu o podróżach drużyny, zachowując przy tym cel podróży w tajemnicy. Wspomniał również o towarzyszach swojej podróży, w tym Aragornie i Boromirze. Zaprzeczył jednak, jakoby znał Golluma. Faramir poinformował Froda o śmierci Boromira, poniekąd oskarżając Hobbita o udział w tym przedsięwzięciu. Frodo jednak do tej pory nie miał bladego pojęcia o poświęceniu kapitana Gondoru, jako że opuścił swych towarzyszy na moment przed tragedią. Faramir z miejsca rozpoczął przesłuchanie hobbitów. Dowiedział się wtedy, iż zadanie hobbitów połączone jest ze zgubą Isildura, obiektem jego wizji i głównym powodem, dla którego Boromir udał się do Imladris. Chcąc zdobyć ich zaufanie, Faramir wygłosił następującą mowę. Ja tej rzeczy nie wezmę. Nie schyliłbym się po nią, gdyby leżała na gościńcu. Nawet gdyby Minas Tirith chwiała się w posadach i gdybym ja tylko mógł ją uratować, używając oręża Czarnego Władcy dla jej dobra i ku własnej sławie. Nie pragnę takich triumfów. Wiedz o tym, Frodo, synu droga.
Nie mając pomysłu, co zrobić dalej z więźniami, Faramir nakazał związanie im oczu i zabranie do Henneth Anun, okna zachodzącego słońca, ukrytego gondorskiego posterunku w północnym Ithilien. Tam zjedli wieczerzę i odpoczęli chwilę. Gospodarz zabrał ich potem do osobnej wnęki, gdzie uszykowane były już dwa stołki i fotel. Rozpoczął przesłuchanie, podczas którego rozmawiali między innymi o swych przygodach. Faramira szczególnie zasmuciła wieść o walce Gandalfa z Balrogiem i jej tragicznym końcu. Gdy sam przez przypadek ujawnił, czym naprawdę jest zguba Isildura, Faramir został wystawiony na tą samą próbę co jego brat. W przeciwieństwie do niego przeszedł ją pomyślnie. Tej samej nocy strażnicy spostrzegli Golluma łowiącego ryby w zakazanym jeziorze. Faramir pokazał kreaturę Frodowi, który wyznał wreszcie, iż jest on przewodnikiem hobbitów. Błagał Faramira, by nie zabijał Smigola. Strażnicy pochwycili intruza, przesłuchali go i oddali Frodowi. Następnego ranka trójka podróżnych została uwolniona. Faramir ostrzegł ich jednak, by nie przeprawiali się przez przesmyk Cirith Ungol, albowiem jest on wielce niebezpieczny. Niedługo po hobbitach z Henneth Anun wyruszyli także strażnicy. Ci z kolei udali się w stronę Osgiliath, by wzmocnić jego obronę. Po dotarciu na miejsce Faramir chciał się wycofać przez pola Pelennoru, by złożyć ojcu meldunek z wyprawy. W drodze został jednak zaatakowany przez Nazgula na skrzydlatej bestii. Wtem pojawił się jego dawny przyjaciel Gandalf, odpędzając bestię. Razem dotarli przed oblicze Denethora. Faramir opowiedział im o tym, co zaszło w Ithilien. Odpoczynek w Białym Mieście nie trwał długo, bo już następnego dnia z rozkazu swego ojca Faramir wyruszył ponownie do Osgiliath. Wkrótce wojska Czarnoksiężnika przybyły do miasta, siejąc przy tym ogromne spustoszenie. 12 marca Faramir zmuszony był do wycofania się ku fortom na grobli. Został tam raniony zatrutą strzałą. Wyglądała, jeśli mnie pamięć nie myli, jak zwykłe strzały używane przez południowców. Myślę jednak, że zesłał ją z powietrza skrzydlaty cień. Życie uratował mu wtedy autor tych słów, 22 książę Dol Amroth, Imrahil, który wraz ze swoją świtą zabrał go do Minas Tirith. Ze względu na odniesione rany Faramir nie mógł uczestniczyć w dalszych potyczkach wojny o pierścień, więc Denethor postanowił go spalić. No dobra, nie tak do końca dlatego. Za sprawą Palantira Denethor popadł w szaleństwo. Dodatkowo w owym czasie jego miasto płonęło, a syn był w stanie agonalnym. Wszystko zmierzało ku najgorszemu. Namiestnik postanowił popełnić samobójstwo, podpalając siebie i konającego syna. Ponownie życie Faramira zostało ocalone przez Gandalfa. Dla Denethora było jednak za późno. Istar przeniósł ciało Faramira do domu uzdrowień, gdzie po wojnie Aragorn udzielił mu pomocy. Zdiagnozowano u niego chorobę zwaną Czarnym Cieniem.
która najczęściej była spowodowana kontaktem z Nazgulem lub przebywaniem zbyt długo na terenie pod wpływem mrocznych sił. Z podobnymi symptomami przyprowadzono tam również Eowynę i Merego. Przypadek splótł rohańską kobietę i Gondorczyka, którzy zakochali się w sobie i pobrali. Po zniszczeniu jedynego pierścienia Faramir jako aktualny namiestnik Gondoru prowadził ceremonię ukoronowania Aragorna jako króla Gondoru i Arnoru. Nowy przywódca przywrócił stare prawa namiestników i uczynił Faramira księciem Ithilien. Jako książę Faramir był jednym z dwóch głównych dowódców króla Elessara. Jego obowiązkiem było utrzymanie pokoju na wschodnich granicach Gondoru. Przy okazji Faramir oczyścił pozostałości po siłach nieprzyjaciela w Dolinie Morgulu. Wraz z Eowyną zamieszkali w Emyn Arnen, wzgórzach w południowym Ithilien, skąd obserwować można było Minas Tirith. Mieli co najmniej jednego syna imieniem Elboron, który po śmierci ojca przejął jego tytuły i obowiązki. Faramir dożył 120 lat, co jak na człowieka jest dość dobrym wynikiem. Swój długi żywot zawdzięcza głównie szlachetnej krwi gondorskiej szlachty, z której się wywodził. W liście 66 do Christophera Tolkien pisze: Na scenę wkroczył nowy bohater. Jestem pewien, że go nie wymyśliłem. Nawet go nie chciałem, chociaż mi się podoba, ale po prostu wszedł w lasy Ithilien. Faramir. W liście 180 do pana Thompsona możemy przeczytać: Jeśli jakaś postać jest podobna do mnie, to jest nią Faramir. Tyle, że brakuje mi tego, co mają wszystkie moje postacie. Odwagi. Można więc powiedzieć, iż Tolkien jest Faramirem. Przemawia nawet jego ustami podczas akcji z dwóch wież. Wojna jest nieuchronna, skoro trzeba bronić życia przed niszczycielem, który wszystkich nas by pożarł. Ale nie kocham lśniącego miecza za ostrość jego stali. Nie kocham strzały za jej chyżość, ani żołnierza za wojenną sławę. Kocham tylko to, czego bronią miecze, strzały i żołnierze. Pomówimy teraz chwilę o przedstawieniu Faramira w adaptacjach Jacksona, a został on przedstawiony co najmniej źle, co wielu fanów wytyka produkcji. Dla osób niezaznajomionych z tematem wyjaśnię tylko, że nie chodzi tu o aktora Davida Wenhama, bo zakładam, że nikt do niego nie ma problemu. Chodzi o to, w jaki sposób postać została przedstawiona i jakim zmianom moralnym uległa przez to podróż hobbitów.
Filmowy Faramir chciał zabrać pierścień do Gondoru i przypodobać się ojcu. W tym celu zabrał Froda, Sama i Golluma jako swych więźniów aż do Osgiliath, nim się opamiętał i puścił ich wolno. Stoi to oczywiście w sprzeczności z tym, co opowiadałem wam wcześniej. Faramir nie tylko puścił hobbitów od razu po poznaniu celu ich misji, ale też nie pragnął zabrać pierścienia dla siebie. Na tym w głównej wieży zbudowany był charakter szlachetnego Faramira, który kontrastował z Boromirem. Jackson tłumaczy przedłużenie tego wątku jako kluczowy, by utrzymać uwagę widza i napięcie aż do ostatniej części. Przypomnijmy, że podróż przez Cirith Ungol w książkach znajduje się tak naprawdę w dwóch wieżach, podczas gdy w filmie celowo jest umieszczona w Powrocie Króla. Zmiana Faramira ukazuje też ten tak zwany character development, czyli rozwój postaci, który moim zdaniem zbyt często stara się na siłę wprowadzić coś sprzecznego z pierwotną wizją autora. Ostatnim argumentem Jacksona było stwierdzenie, że jeśli Faramir oprze się pierścieniowi od tak, złamie to wyobrażenie widza o jedynym pierścieniu, który przecież wszystkich kusi i deprawuje. Ale to kuszenie można przedstawić w inny sposób i Jackson sam ten sposób wykorzystuje. W drużynie pierścienia jest scena, gdy to Aragorn jest wystawiony na próbę i mimo lekkiego zwątpienia na twarzy zachowuje trzeźwy umysł. W rozszerzonej edycji istnieje scena ukazująca stosunek Denethora do Faramira, która może częściowo naprawić wizerunek postaci, ukazując ją jako postać bliższą oryginałowi. Można też było postąpić jak Rankin i Bass, czyli twórcy Powrotu Króla z 1980 roku, którzy po prostu pominęli postać Faramira. Znaczy się, jest czarnowłosy mężczyzna siedzący obok Eowyn na koronacji Aragorna, ale bardziej to cameo niż prawowite odwzorowanie postaci. Faramira możemy spotkać także w grach takich jak Bitwa o Śródziemie 1 i 2, Władca Pierścieni Podbój czy też Władca Pierścieni Online. Imię Faramir nie jest zarejestrowane ani w Sindarze, ani w Quenyi. Jest to bodajże jedyny przypadek, w którym imię z rodu namiestników nie jest zapożyczeniem z języka pierworodnych.